Punkt S jest środkiem wysokości CD trójkąta równoramiennego ABC, w którym długość odcinka AC jest równa długości odcinka BC jest równa 5 oraz długość odcinka CD jest równa 4. Odległość punktu S od ramienia tego trójkąta jest równa. Do tego zadania mamy dołączony następujący rysunek poglądowy, w którym są zaznaczone te wszystkie punkty, punkt S, w szczególności środek odcinka CD. My musimy obliczyć odległość tego punktu S od ramienia trójkąta, czyli krótko mówiąc musimy obliczyć długość następującego odcinka łączącego punkt S z ramieniem trójkąta, który oczywiście pada pod kątem prostym, bo to jest najkrótsza odległość właśnie punktu od odcinka, punktu od prostej. Ponieważ musimy obliczyć długość tego odcinka, to sobie go oznaczmy przez x. No a teraz oznaczmy pozostałe dane, które mamy podane w treści zadania. Wiemy, że ramiona tego trójkąta mają długość 5, to może sobie to ramię podpiszmy, że ma długość 5, natomiast wysokość CD ma długość 4. Punkt S jest środkiem tej wysokości, czyli możemy zapisać, że ten odcinek CS ma długość 2, no i odcinek SD również ma długość 2. W sumie mamy tutaj odcinek o długości 4. Żeby policzyć tego x, to takim pierwszym nasuwającym się pomysłem jest skorzystanie z twierdzenia Pitagorasa dla tego trójkącika prostokątnego. Znamy w nim przeciwprostokątną, więc jeżeli byśmy znali jeszcze tą drugą przyprostokątną, no to właśnie z twierdzenia Pitagorasa x sobie policzymy bez problemu. Oznaczmy sobie zatem ten nieznany odcinek, bo jego długości na razie nie znamy, może przez inną niewiadomą, na przykład przez y. Przy takim oznaczeniu długość tego odcinka od punktu A do tego punktu, może dla niego też jakąś literkę wymyślimy, A, B, C, D, może punkt E. Długość tego odcinka AE teraz będzie wyrażała się wzorem 5 minus y, no bo tutaj mamy odcinek długości y, a w sumie te dwa odcinki muszą mieć długość 5. Jak zatem możemy teraz wyliczyć tego y? No jego dla odmiany możemy próbować jakoś wyliczyć z następującego trójkąta prostokątnego. O, tutaj jest ten drugi trójkącik prostokątny. W nim mamy jedną przyprostokątną długości x, a drugą przyprostokątną długości 5 minus y. Natomiast nie znamy tej przeciwprostokątnej. Żeby ją dla odmiany policzyć, to możemy skorzystać z tego trójkąta prostokątnego ADS. Tu jest kąt prosty, jednak tutaj nie znamy również tego odcinka AD. Jednak ten odcinek AD damy radę policzyć, ponieważ wiemy, że cała wysokość CD trójkąta ma długość 4, ten odcinek ma długość 5, no to z Pitagorasa sobie policzymy, jaka jest długość odcinka BD. Napiszmy, tu jest kąt prosty oczywiście, że ten odcinek BD BD podniesiony do kwadratu plus druga przyprostokątna tego trójkąta prostokątnego, czyli 4 kwadrat, musi być równa przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu, czyli 5 kwadrat. No krótko mówiąc, korzystamy z twierdzenia Pitagorasa dla tego trójkąta prostokątnego, żeby obliczyć długość tego odcinka. Czyli piszemy, że nasze BD do kwadratu plus 4 kwadrat, czyli plus 16, musi być równe 5 kwadrat, czyli 25. Zatem BD kwadrat równa się 25 minus 16, czyli 9. Zatem długość odcinka BD jest równa 3. Czyli możemy podpisać, że ten odcinek ma długość 3, ale ponieważ trójkąt jest równoramienny i wysokość dzieli podstawę na dwa odcinki równej długości, to ten odcinek AD także ma długość 3. No i teraz, gdy znamy zarówno ten odcinek, że ma długość 2, ten ma 3, to przeciwprostokątną znowu z twierdzenia Pitagorasa damy radę policzyć. Może ją oznaczmy sobie przez C. Albo nie, mamy oba wierzchołki, mamy AS, to zapiszemy tak samo jak tutaj. Napiszmy, że ten odcinek do kwadratu, czyli 3 kwadrat, plus druga przyprostokątna do kwadratu, czyli plus 2 kwadrat, równa się przeciwprostokątnej do kwadratu, czyli odcinek AS kwadrat. Czyli tu co my tu mamy? 3 kwadrat to jest 9, plus 2 kwadrat to jest 4, to się równa AS kwadrat, czyli po lewej stronie mamy 13, a po prawej stronie mamy AS kwadrat. W związku z tym długość odcinka AS musi być równa pierwiastek z 13, czyli już teraz i tutaj możemy sobie podpisać, że mamy długość tego odcinka pierwiastek z 13. No i w ten sposób bardzo dużo już wyliczyliśmy o naszym trójkącie. Teraz możemy napisać dwa równania z dwiema niewiadomymi, z x i z y, dla tych dwóch trójkątów prostokątnych, no oczywiście znowu korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Napiszmy najpierw równanie dla tego trójkącika SEC. Oczywiście suma kwadratów przyprostokątnych, czyli x kwadrat plus y kwadrat, musi być równa kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli 2 do kwadratu, czyli 4. No i teraz tak samo robimy dla tego drugiego trójkącika. Znowu suma kwadratów przyprostokątnych, czyli x kwadrat plus ten odcinek 5 minus y, 5 minus y do kwadratu, to musi się równać kwadratowi przeciwprostokątnej, pierwiastek z 13 do kwadratu, czyli po prostu 13.
No i otrzymaliśmy układ równań z dwiema niewiadomymi, z x i y, wśród których właśnie jakby jedną niewiadomą jest ten nasz szukany x, czyli właśnie długość odcinka tego ES, który chcemy w szczególności obliczyć. Żeby rozwiązać ten układ równań, no to zaczynamy od uproszczenia maksymalnego tego drugiego równania, czyli podnosimy nawias do kwadratu. Ja zatem przepiszę to drugie równanie, x kwadrat plus, i tu podniosę już do kwadratu ten nawias, 5 do kwadratu to jest 25, minus podwojony iloczyn tych dwóch liczb, 2 razy 5 razy y, czyli minus 10y i jeszcze plus y kwadrat, to musi być równe 13. Zauważmy teraz, że w tym równaniu mamy wyrażenie postaci x kwadrat plus y kwadrat. Ja może wszystko przepiszę, a ten x kwadrat i y kwadrat napiszę obok siebie. Dalej mamy minus 10y i jeszcze plus 25. Może przeniosę to 25 na drugą stronę od razu, czyli będziemy mieli po prawej stronie 13 minus 25, a po lewej stronie to x kwadrat plus y kwadrat możemy sobie podmienić czwórką. Z pierwszego równania wiemy, że x kwadrat plus y kwadrat równa się 4, czyli zamiast tego wyrażenia tutaj piszemy czwórkę. Dalej mamy minus 10y równa się 13 minus 25 to będzie minus 12, czyli minus 10y równa się minus 12 minus 4, czyli minus 16. Zatem y równa się, dzielimy obustronnie to równanie przez minus 10, czyli y równa się po prostu 16 dziesiątych, albo zapisując prościej, skracamy ułamek przez 2, 8 piątych. No i teraz, gdy już mamy wyliczonego y, to wreszcie możemy wyliczyć x na przykład z tego równania. Z niego wynika, że x kwadrat jest równe, po prostu przenosimy y kwadrat na prawą stronę, 4 minus y kwadrat, czyli x kwadrat jest równy 4 minus i pod y podstawiamy nasze 8 piątych, 8 piątych do kwadratu. Ja może te obliczenia będę kontynuował gdzieś tu pod spodem, bo tu mi się robi dosyć ciasno. Tutaj w sumie też nie ma za dużo miejsca, no ale może jakoś zmieszczę. Napiszmy tak, x kwadrat równa się i od razu liczymy 4 minus 8 do kwadratu to jest 64, podzielić na 5 do kwadratu to jest 25, czyli na pod spodem x kwadrat równa się, sprowadzamy do wspólnego mianownika, żeby odjąć te dwie liczby od siebie, czwórkę zamieniamy na 100 25, minus mamy dalej 64 25, czyli stąd wynika, że napiszę tutaj dalej, x kwadrat równa się 100 minus 64 to jest 36 25. No i teraz wyciągamy pierwiastek z tego i wychodzi, że x jest równy pierwiastek z 36 to jest 6, podzielić na pierwiastek z 25 to jest 5. Czyli x jest równy 6 piątych, zatem ta szukana odległość jest równa właśnie tyle. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie A.